Witam w moim pierwszym let's playu Zagrajmy z Bosmanem. Ja jestem Bosman, a to jest gra Jade Empire. Tak, jestem początkujący, to jest mój pierwszy let's play, bądźcie wyrozumiali. Tak, jest to gra wcielająca nas w rolę mnicha z Dalekiego Wschodu. Tak, i będziemy w nią teraz nowa gra. Już w nią trochę grałem, ale na rzecz let's playa będzie wszystko od początku. Sądzę, że ta postać będzie dobra. Nie ta, ta. Tylko użyję własnych ustawień, ponieważ ja zawsze daję najwięcej punktów, przepraszam, najwięcej punktów do chi, ponieważ później będziemy mieli takie style, które potrzebują ogromnej ilości. Tak, tu wybieramy swoje podstawowe style. Naszym pierwszym stylem, no, którego nie można odznaczyć, jest niebiańska fala. Wszyscy uczniowie w klasztorze go muszą umieć. No i mamy tak, tysiąc cięć, bardzo szybki styl. Skaczący tygrys, jest to styl no, polegający na skakaniu i o dość dużej sile. Biały demon to jest bardzo, z tego co wiem, silny styl. A legendarne uderzenie to jest według mnie naprawdę najlepszy styl, ponieważ no, atakujemy cały czas nogami. Jest dość szybki i na tyle silny, że potrafię, potrafimy jednym ciosem, niszcząc gardę, pokonać przeciwnika. Ale to zobaczycie już w grze. Tak, akceptujemy gracza. Nazwiemy się. I koniec. Tak, tu są, tu są nasze początkowe style, charakterystyka postaci, nasze zdrowie, nasze chi i nasze skupienie. Akceptujemy to wszystko i zaraz ukaże nam się filmik. Tak, nie mówiłem nic, ponieważ no, filmik fajny. Tak, jak widzieliśmy przed chwilą, walczyliśmy z tym gościem. To znaczy widzieliśmy, jak otrzymywaliśmy buty z kurzu. No ale tak, rozumiemy, że z nim walczyliśmy. On mówi, że kiedyś znajdzie sposób na obejście naszej gardy. To jest pierwsza postać, z którą rozmawiamy w tej grze. Jest to nasz, no w sumie przyjaciel.
Z nim stoczymy walkę pokazową, tutorialową, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. O, widzicie tutaj takiego dziadka z tyłu, za drzewem? E, tak, to jest właśnie mistrz Li, o czym dowiecie się również za chwilę. Dobrze, zaczynajmy. Mhm, już się nastawiliśmy. I teraz tak, według samouczka musimy go zaatakować. O, widzieliście? Jaki szybki styl? Tak, on się właśnie przed chwilą uleczył. Teraz musimy trzymać gardę. Tak, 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 trzymać gardę. I on właśnie teraz rozłupał nam gardę w drobny mak. Używając chi muszę się wyleczyć. Dobrze, wyleczyłem się. A teraz... Ojej, przepraszam, myszka mi trochę nawala. Dobrze. I teraz musimy przed nim uciekać. Znaczy, no, używając tych fajnych klawiszy, musimy dość szybko. Dobrze, teraz mamy go pokonać, już ma bardzo mało życia, ponieważ przed chwilą go zaatakowałem. Pyk. No i na jednym kopie się to widać skończyło. Nie był on dość silny. No, tak jak mówiłem, obserwował nas mistrz Li, to ten dziadek, wiecie, w zielonych ubrankach. Dość przypominająca mi nazwa naszego mistrza kina. King Bruce Lee, karate mistrz, wiecie, o co chodzi. Dobra, dzięki ci za tę walkę. Właśnie, i w komentarzach powiedzcie mi, czy mam przewijać te teksty, czy zostawić, chcecie poczytać. Ja w większości znam, bo już raz przechodziłem tę grę gdzieś tak w roku dwa tysiące ósmym. No i teraz też ten początek gram już chyba ósmy raz przez Frapsa. E, dobrze. Czemu dopiero teraz mi o tym mówisz? Wyraźnie powiedział, że się nie śpieszy, więc nie przyszło mi to do głowy. Hmm, no cóż. Dobrze, spoko. I tak masz dziwne oczy, jak większość ludzi w tej grze. Zobaczycie. Tak, to jest rozdział pierwszy, w którym nasuwają się same pytania, w którym mistrz przepowie- przepowiada zagładę. Jaką zagładę? O co chodzi z tym mistrzem? Pojawia się rywal do stanowiska. Jakiego stanowiska? Jaki rywal? O co chodzi? A przeszłość prześladuje teraźniejszość. Okej, przepraszam, była krótka chwila przerwy, ponieważ musiałem odebrać telefon. A więc tak, yy, pojawia się rywal do stanowiska. O jaki rywal, o co chodzi, jakie stanowisko? Yy, a przeszłość prześladuje teraźniejszość. Yy, nie wiem, o co chodzi z przeszłością.
Teraźniejszość jest nam znana, ponieważ w niej żyjemy. E, tak, no nasze szkolenie zbliża się do końca. E, jesteśmy rzecz jasna w Chinach, bo dwie rzeki zapewne. E, I właśnie takie pytania dziwne są dosyć znane w Chinach, ponieważ Chińczycy wszystko komplikują. Tak, y, poruszamy się strzałka, znaczy y, wasadą W A S D. Y, można zmieniać kamerę myszką, po prostu przesuwając. Y, tak, tutaj jest nasz mistrz. Y, nie idziemy na razie do niego. Przejdziemy się do... O, może tego gościa. Wygląda przyjemnie, uśmiechnięta góra. Tak, że zajął mnie czymś do końca dnia. Nie, nie zajął. E, jeszcze do niego nie poszedłem, ale mu nie mów. Mm, dobrze. Coś za często mówię tak i dobrze. Dobrze. <laughs> Dobra. E, to może coś... Tak, u niego możemy zdobyć przedmioty e, i szkolenia, które podniosą nam chi lub życie lub e, tak zwaną, no skupienie, tak, skupienie, które jest ważne przy pułapkach. On mi potakuje, tak, on też, nie, on ma fajne oczy, takie bardziej normalne. A więc tak, chcemy powalczyć z jakimś jego uczniem. Uuu, poważniejszy pojedynek. Później pojawi się więcej uczniów, super, ale na razie powalczymy z jednym. Dobrze. A więc tak, nie jest on dość trudny, jak widać. Podejdziemy do niego, przeskoczymy nad nim. Pach, pach, pach. To było takie jedno krótkie combo. Wygraliśmy, on był dość słaby. Zasłużone zwycięstwo. No, hmm, coś w tym jest. E, dobra, ja już pójdę. Okej. Okay. Będzie... O, widzicie, to jest exp. Dostaliśmy dziesięć expa. E, za każde przeczytanie takich zwojów, jak tu jest po lewo, e, i takich straganów z zwojami również dostajemy exp, bodajże szesnaście. E, tak. E, no i teraz pójdziemy do naszego mistrza, by nie owijać w bawełnę bardziej. Witaj, mistrzu. Tak, jestem twoim uczniem, to ja.
Ym, tak, to jest dość krótki odcinek wprowadzający. Skończymy z nim gadać. Jeszcze pokażę wam jedną y, ciekawą rzecz z tym posągiem po lewo od niego, takim wielkim. Y, tak, jestem pewny, mistrzu. Na pewno jestem pewny. Y, no i pokażę wam właśnie taki jeden myk, jeden myk, y, który da nam zadanie. Y, właśnie z tym posągiem. Y, no i no i no i i tak to się skończy. Na tym skończymy ten odcinek. Będę miał do was za chwilę prośbę, ale to za chwilę. Teraz rozmawiamy z mistrzem Li, który opowiada nam całą, cały taki jakby wstęp do naszego losu, naszego przeznaczenia. O, i to jest właśnie to, co lubię w tej grze. Ktoś sobie gada i nagle takie boom! Ktoś mu przerywa. No ale cóż, ten chłopiec z dziwnymi oczami chce nam oznajmić, że właśnie gwiazda zaranna, tak, dobrze mówię, nazwijmy ją po prostu gwiazdka, żeby było prościej. Gwiazdka jest w tarapatach, znaczy nie, odwrotnie, przepraszam, ojojoj, ale was wprowadziłem w błąd. Teraz atakuje miasto, miasto atakują bandyci, a gwiazda, gwiazdka nam po prostu pomoże. O, będziemy teraz narwani, chcemy z nimi walczyć. Najpierw musimy udać się do Guina. On będzie miał dla nas broń. Tak. Przepraszam, że jestem taki zakręcony jak baranie rogi, no ale wszystko naprawdę przez tego frapsa. Następnym razem może będę bardziej spokojny. O, i po drodze y, nam ma pomóc gwiazda zaranna. Gwiazdeczka. Prościej. No. Ym, zrobię jak mówisz. Dobrze, przyjdzie taki czas, że dowiesz się wszystkiego. No, jak w tej grze wszystko się tak naprawdę odwleka bardzo. Mm, dobrze. Mm, jeszcze wam tutaj pokażę jeden myk. Idziemy do tej skrzyni. Bierzemy trzy figurki. Y, mamy trochę, bierzemy trochę lagów od Frapsa. Podchodzimy do posągu.
Hmm. A, o. I za ołtarzem stoi posąg lwa. Zbliżamy się do ołtarza. Widzicie, pojawi się niebieska, niebieskie światło. A więc umieszczamy niebieską figurkę. Kula zmienia kolor na czerwony. Umieszczamy czerwoną figurkę. I kula zmienia kolor na żółty. Zmieniamy kolor na żółty, znaczy kładziemy żółtą figurkę. Posąg wydaje srebrną monetę i wydobywa się głos, którego nie usłyszycie, ponieważ nie nagrywam dźwięków z gry. Aczkolwiek są świetne. Oczywista ścieżka jest bezpieczna i skromna, ale bardziej nadaje się do tego, aby podążał nią kucharz niż czempion. A nie czempion, tak, dokładnie. Odchodzimy, zabieramy ze sobą figurki, dostajemy jedną srebrną monetę i na tym właśnie kończymy nasz pierwszy odcinek. A, y, tak, zapomniałem, y, komentujcie, y, subskrybujcie mnie y, i jeżeli wam się to podobało, proszę y, napisać do mnie albo cokolwiek i będę kontynuował tą serię, ponieważ y, no, nie jest to pewne, czy będę ją kontynuował, aczkolwiek może ją będę kontynuował, y, jak nie dla was, to dla siebie. <laughs> Tak, jeszcze jedno. To jest ekran z dzienniczkiem. W dzienniczku mamy zadania. Tak, chwilę, tak, tak. Tu są towarzysze. Tu będzie gwiazdeczka i jeszcze będzie wielu innych towarzyszy. No i nasze style. Tak, tu są nasze dwa style. Dobrze, a więc komentujcie, subskrybujcie, no i piszcie to. Piszcie do mnie. Tak, na razie.